Cześć, witam Cię na kanale Perfumowe A B C. W dzisiejszym odcinku recenzja wody perfumowanej Tom Ford Oud Wood. Zanim przejdę jednak do sedna, jedna prośba do Ciebie. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale lub po prostu podoba Ci się to, co robię, serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału Perfumowe A B C oraz kliknięcia w dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które Ci tutaj udostępniam. Jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ chcę rozwijać ten kanał i docierać do jak największego grona osób. Na początku muszę Ci przyznać, że Tom Ford Oud Wood to jeden z moich ulubionych męskich zapachów. Generalnie perfumy zawierające oud, czy też agar, tłumacząc na polski, charakteryzują się bardzo silnym i takim ziemistym zapachem. I co ciekawe, agar jako składnik jest jednym z najdroższych składników, jakie możecie obecnie znaleźć w perfumach. Formuła Toma Forda Oud Wood składa się z drewna agarowego jako podstawy zapachu, zmieszanego z innymi nutami zapachowymi, takimi jak pieprz syczuański, wetyweria, kardamon, wanilia, bursztyn oraz drzewo sandałowe. Połączenie tych składników daje taki bardzo przyjemny dla nosa zapach, nad którym naprawdę ciężko przejść obojętnie. Jego taki subtelny, kremowy charakter nie epatuje, nie epatuje w taki sposób udem, jak robi to wiele innych zapachów na rynku. Aplikując perfumy na skórę, można od razu wyczuć zapach przede wszystkim dwóch nut. I mówię tutaj o brazylijskim drzewie różanym oraz takim orzechowym kardamonie. I szczerze mówiąc, muszę przyznać, że jest to tak naprawdę jeden z najlepszych zapachów, z jakimi miałem do tej pory do czynienia. Tom Ford Oud Wood przede wszystkim otwiera się bardzo łagodnie, delikatnie. Myślę, że delikatniej niż inne perfumy Toma Forda. Dość szybko wyczuwalne są też nuty pieprzu syczuańskiego, aromatycznej wanilii oraz ziemistej wetywerii. Jeśli chodzi z kolei o agar w tych perfumach, myślę, że dobrze miesza się on z drzewem różanym i właśnie dlatego, tak jak wspomniałem, jest on taki subtelny, na pewno nie przytłaczający. Po około dwóch godzinach od spryskania się Oud Woodem, coraz bardziej dostrzegalna, coraz bardziej wyczuwalna zaczyna być nuta wetywerii, która zostaje z nami już do samego końca. Z drugiej strony zapach brazylijskiego drzewa różanego, o którym wspomniałem, staje się z czasem coraz słabszy, natomiast jeżeli chodzi o nutę orzechowego kardamonu oraz tego subtelnego agaru, one z kolei pozostają z nami również raczej do samego końca, tak samo jak wetyweria, która po prostu pojawia się trochę później. Następnie po około godzinie pojawia się również drzewo sandałowe które już na dobre wypycha tą nutę brazylijskiego drzewa różanego i miesza się ze słodką wanilią, kardamonem i tą ziemistą wetywerią w moim zdaniem naprawdę kapitalny sposób. Osobiście w zależności od dnia czasem bardziej czuję to połączenie wanilii oraz wetywerii, a czasem z kolei nutę drzewa sandałowego i mam wrażenie, że Tom Ford jakby trochę fluktuuje i nigdy nie wiadomo, czego można się po nim spodziewać. Po około czterech godzinach od spryskania perfumy są już bardzo blisko skóry i najbardziej odczuwalne jest połączenie takiego kremowego drzewa sandałowego z wetywerią, która po czasie mam wrażenie, że staje się coraz słodsza i prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że łączy się ona z takim aromatem wanilii oraz również słodkiej fasolki tonki. Podsumowując, pod względem zapachu perfumy Tom Ford Oud Wood to zdecydowanie perfumy z najwyższej półki i to czuć. Czuć tą taką harmonię, subtelność kompozycji. Naprawdę pod tym względem Tom Ford Oud Wood nie pozostawia pola do dyskusji. Jeśli chodzi o trwałość Tom Ford Oud Wood, to moim zdaniem Ferrari w świecie perfum. Utrzymują się na skórze od samego rana do późnego wieczora, a nawet i na następny dzień. Psikając się na ubraniach, na pewno poczujesz te perfumy jeszcze następnego dnia. Zdarzyło mi się spotkać z nieprzychylnymi opiniami na temat trwałości Toma Forda Oud Wood i szczerze mówiąc nie wiem, z czego mogą one wynikać, ponieważ testując je na sobie naprawdę nie mógłbym się do niczego przyczepić. Jedna z rzeczy, która przychodzi mi na myśl, to to, że ktoś mógł kupić te perfumy z niezweryfikowanego źródła, po prostu podróbkę, o którą nie ciężko tak naprawdę w dzisiejszych czasach, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, o którym jeszcze wspomnę, te perfumy do najtańszych nie należą, więc może ktoś po prostu starał się załatwić je sobie na jakimś czarnym rynku trochę taniej. Flakon, który mam przy sobie, zakupiłem w drogerii Douglas i z czystym sumieniem mogę polecić Ci tą perfumerię, mimo że, jak pewnie wiesz, Douglas do najtańszych na pewno nie należy, aczkolwiek na pewno jeżeli chodzi o pewność, tutaj ją masz, że kupujesz oryginalne perfumy. Projekcja jest tutaj również na wysokim poziomie, więc jeżeli zależy Ci, aby zwrócić na siebie uwagę, Tom Ford będzie bardzo dobrym wyborem. Będąc w jakimś niedużym pomieszczeniu z jedną lub kilkoma osobami, na pewno zwrócisz na siebie uwagę. Musisz tylko pamiętać, że czasem Tom Ford Oud Wood może być nawet nieco przytłaczający dla ludzi wokół Ciebie. Oud Wood to teoretycznie perfumy typu unisex, czyli przeznaczone zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet, ale moim zdaniem o wiele bardziej nadają się dla mężczyzn. Szczególnie polecam je dojrzałym mężczyznom z zasobnym portfelem, raczej nie na co dzień, ale bardziej na takie wieczorowe wyjścia, czy to na przykład na randkę w restauracji, na jakąś kolację, czy też na przykład na takie okazje jak ślub. Uważam, że te perfumy szczególnie dobrze sprawdzą się w zimniejszym jesienno-zimowym okresie ze względu na bardzo dobrą trwałość i projekcję, o której wspomniałem.
Raczej odradzam je latem właśnie z tego powodu, że mogą być nieco zbyt ciężkie, chyba że na jakieś wieczorowe wyjście na przykład do klubu. Oud Wood z pewnością do najtańszych perfum nie należy. Ich cena na pewno będzie barierą dla części z Was, ponieważ w tym momencie na flakon pięćdziesiąt mililitrów trzeba przeznaczyć około sześćset złotych. Z drugiej strony, dopatrując się plusów, na pewno nie musicie więc bać się o to, że spotkacie wielu mężczyzn na ulicy, którzy również będą pachnieć tymi perfumami. Podsumowując, Tom Ford Oud Wood to z pewnością unikalne perfumy, bardzo eleganckie, o takim subtelnym, agarowym aromacie, obok którego ciężko przejść obojętnie. Połączenie agaru stanowiącego podstawę tych perfum z nutami drzewa sandałowego, aromatycznej, słodkiej wanilii oraz orzechowego kardamonu moim zdaniem stanowi naprawdę świetną kompozycję. Dodatkowo trwałość i projekcja tych perfum stoi na naprawdę bardzo wysokim poziomie i tak naprawdę, gdyby nie cena tych perfum, mógłbym powiedzieć, że są to naprawdę perfumy idealne. I to już wszystko w tym odcinku. Jeżeli podobał Ci się ten materiał lub po prostu masz jakieś pytanie, zostaw komentarz pod tym filmikiem. Jeżeli chcesz więcej, zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału Perfumowe A B C oraz kliknięcia w dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które Ci tutaj udostępniam. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku Perfumowego A B C. Cześć!